Kena na najwyższym? Chyba że jest wyższy po przejściu. Stan psychiczny dobry. Graliśmy 5 godzin w Star Citizena. Ty, na jednym serwerze to było cały czas. 5 godzin serwer wytrzymał. To jest duże, to jest duże. To jest duże. Dobra, i teraz tak. Niestety, kurde, pogadałbym o tym. Ty, teraz sobie zdałem sprawę. Boże, walnęło piorądem. 5 godzin w Star Citizena bez rozwalenia serwera. To jest coś. Czekaj, Hightower Wielczą zdekatapultował się, tak. Pierwsza faza idzie w miarę spoko. I teraz jest walenie. I kolejne walenko. I teraz następuje właściwa faza walki. Teraz podobno na klacie ma faktycznie... To jest chyba nieistotny ten element. Bomba od razu pokłada.
Może headshoty? Headshoty chyba bardziej bolą. Wtedy ogień pochłonął. Dużo jej nie robię. <sighs> Szczerze, nie wiem, jak się zabrać za nią. To jest baba, z tego co rozumiem. Nie wiem, jak najbardziej boli. Teraz nie wiem, co się stało. Wyszło tak sobie, można to było zrobić bez straty. Nie ma szanownego widza rata. Nie, to nic nie robi, to jest tak ktoś... Jak ktoś grał na easy, to może ją boli, jak się ją uderza w ten sposób, ale tak niestety to jest nieodczuwalne.
Boże, cóż za pech. Bomba chyba też nic nie robi z tego, co widzę. Nie wiem, jak się zabrać za nią. Czy najtrudniejszy boss? Nie wiemy, co z nim zrobić. Teraz na tym polega trudność. Bo podejrzewam... Tak, ma żółty punkt, ale nic nie daje strzelanie w niego. Okay. Ten żółty punkt też mi też zwróciłem uwagę, jak ktoś powiedział, no ale nic nie ten. Ale wszyscy mieli żółte punkty, więc może gdzieś ma jakiś żółty punkt. O, tutaj było zbyt wcześnie. No nie. No tak. Powinna mieć gdzieś jakiś żółty punkt. O Boże, to powinno już szczęście, ale znowu strzelanie z łuku. A, jeszcze mam tego super rewersa, moment. Zapominam o tej największej. Chyba trzeba tak dobiegać i niestety bić.
<clears throat> Zanim podejdę tutaj, sprawdziłabym, jak działa ten rewers, kurde. Tylko nie wiem, gdzie znajdę jakichś przeciwników. To jest najgorsze. Jak potrzebujesz przeciwników, żeby ich przetestować, to ich nie znajdziesz. I czemu ten skurczysyn mi nie pomoże? Ty. <sighs> Że może coś z tym ogniem. No daje nam się pierwszą fazą rozkminić. A. Druga już nie tak łatwo. Dobra, David Lee Roth. Mam jeszcze jakiś super taki rewers. Nie wiem, czy on działa tak, że muszę wcisnąć E, czyli zrobić ping, czy przytrzymać. Teraz mam do niego jakby to teleport mam. <sighs> Czyli tak, rata nie ma. Jacyś specjaliści, którzy przeszli tę grę na innym poziomie niż easy? Bo czat zmarł. Poza to nie grał. Nie, no nikt nie wie, jak to przejść niestety, obawiam się. Myślę, żeby się nie cofnąć gdzieś do wcześniejszych etapów. Nie wiem, co dają te spirit maile. Tak z ciekawości. Zobaczmy, skoro mamy chwilę, żeby mi tak bezsensownie nie przejść. Może wpadnie jakiś exp i się i coś nabije. Zobaczmy, co robią spirit maile. Idziemy teraz w górę? Chyba w górę miałem iść. Joj, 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 jak miło. I co? I tutaj mogę dać... Czyli rozumiem, że tego nie mam, tak?
Czekaj, czy mamy ten? Czy znowu babą gram? Tak, nie da się wybrać faceta. Teraz i tutaj mogę coś dostarczę tu i odblokuję. Dowiem się, jak zginęli mieszkańcy tego domku. Że gra jest super, zgadzam się. To jest w ogóle ewenement. Że taka gra, która przechodzi bez echa. Aha, i w każdym miejscu jest mikrobos. Dobrze, bo tak się składa, że chcę zobaczyć. Nie wiem, zrobiłam to? Tak, zaraz, zaraz. Nie wiem, czy to było to. To jakieś takie strasznie słabie to wygląda. Nie ma tego feedbacku. No nie. Teraz tak, co to da mi wszystko? Pieniądze? Szczęście? <clears throat> Tu żyła matka z dzieckiem, która wjechała pod... Oj. It's zagadka. A?
Żaba. Czekaj, w drugiej fazie walki z bossem granatami można otworzyć mu klatkę piersiową. Właśnie nic nie zrobiłem mu granaty. No ale okej, spróbujemy. Ty, tu też jest skomplikowana zagadka. O, chyba rozwiązałem nawet. Napracowania w tej grze jest, jak na... Ciekawe, ile tych osób to robiło. 5? 500? Bo to jest totalnie stare, dobre AA. To mówię, to mogła być gra next genowa sprzedawana. I pewnie... O. Czy czarny to bobek z Muminków? To jest dobre skojarzenie dla boomerów. Tak można by reklamować. Graj z milionem bobków. Nie? I boomer będzie wiedział, o co chodzi. Nie, no dobra, to mogę coś podblokowywać, ale to raczej nie to. To jest kolejne miejsce, tak? Muszę znaleźć pocztę i wtedy będę mógł tu wejść. A. Tu mam miejsce dla tego szatana. Egzamin. To pokazuje mi, które mogę dostarczyć, których nie mogę. Czy w planach karty? Nie, dzisiaj odpuścimy z kartami.
Niestety. Tu jest takie znajdźkowo, nie? Żeby wejść, poklikać i znajdźka sama się zrobi. Tu jest suwadło myszkowe. A, o matko Boże. Już nawet widzę, gdzie tym można dojechać. Ale zaintrygowało mnie to miejsce. I niesłusznie mnie zaintrygowało, bo to nie jest tu. Prędzej tam. Tak. Upgrade'y. Mieczyk, scyzoryk, to zrobione. Chociaż nic nie jest zrobione, zaraz, zaraz. Rot. Jak dam unlock. Unlocked, unlocked. Additional karma. Umiejętności bardzo fajne. Shield Health Plus, Shield Health Plus odblokowane. Zostało co? Bind Multishot i Multibomb. Cohen mówi, żeby grać w gry. A nie, ale czy jedyna gra, która mnie teraz wnerwiła, to była Kena. Tak. To mnie ten sterowanie mnie zirytowało, ale dzisiaj jestem spokojny. Dzisiaj polatałem statkami. Czuję, że zrobiłem coś, co zapowiedziałem, tak? Nie zostawiłem ludzi tam, więc jestem w dobrym humorze. Więc to nie ma jak. Tak, Roberts ukoił. Ale serio, nie było, zawsze było tak, że pokazujesz tego Robertsa i tam nie działa, ktoś zginął w windzie, drugi zginął gdzieś tam i tak dalej. Jest słabo, ale dzisiaj, kurde, serwer wytrzymywał. Co oznacza, że to jest jakaś tam podbudówka do tego legendarnego serwer meshingu. I to jest spoko. Ale mówię, jak na standardy Star Citizenowe, to jest absolutnie dobry wynik.
Kolejna rodzina. To można by sprzedawać, żeby ten Jarek dopłacił. Dolina polskich repatriantów gdzieś tam z Kazachstanu, nie? Kena. Imię na Katarzyna zmienić, nie? I kurde. Wspaniała patriotyczna gra, gdzie wspominamy bliskich. Jest tak, skrzyna zablokowana, nie wiem jak ją odblokować. Tutaj zabij 15 osób. 20 w minutę. Ten rozjechany. Dwóch. Czy będzie z... To jakieś początkowe są w ogóle. Jeszcze jest czas na podłubanie w nosie. I kamera oczywiście ześwirowała. Ale chyba siadło i mamy tak. Moment. Kolejny czarny brat. Czy to jest świątynia mordowania? Fajne, oryginalne wyzwania, nie? Żeby się nie znudziły.
Dobra. No i na końcu gigaludzik. 4000 tych pieniędzy na czapki mam jakby co. Ale was, no ten... Fajnie to wygląda. To jest słodkie. Nie myślę, wciskam guzik. Boże, skurczysyny latające. A, dzisiaj mi się bardzo nie chce. Co to za małe dziecko. A, i teraz się unoszą duchy tych ludzi. Efekt mają fajny, jak się roztegowują. E? Bardzo dobry jest ten efekt. Goście są, widać, że są jacyś kurde z jakiejś łódzkiej kinówce. Filmówce, przepraszam. Latające mnie tam zabiło, no. Czyli tak. A i tu jest ten sklep pana. No, czapeczki wam jeszcze kupił, ktoś się domagał. O. Pota. Zaraz, to już mam. Kowboj, słońce. Żaba. Taro. Fox, ox. Taro i Tamasko. Hanna. A jeszcze tyle do odkrycia i teraz mogę zakładać.
Zaraz. Jak są zaznaczone, założone, bo nie rozumiem. A 2 na 2, dobra, rozumiem. A, czyli mają wszystkie założone. Tak. Mogę im kazać zdjąć. Nie czaję. Prawym, dobra. Okej. I teraz patrzcie na nich. Każdy z nich ma osobowość. A? Moc nowych konsol. Tyle jednostek. Nie no, bez sensu. No fajne, fajne. Sejwunio i niestety dzisiaj wyszło niestety obywatelsko, więc dzisiaj odcinek absolutnie, który można puścić dziecku. Stary pan opowiada o bobkach.